Podsumujmy sobie te dwa zestawy. Dinozaur jest do składania. Faktycznie świeci w nocy. Po naświetleniu nawet ładnie świeci. Ogólnie oba zestawy kosztują osiem złotych w promocji niby. <laughs> Glinka jest miękka, czy tam ta kreda jest miękka. Nie da się tak fajnie wy, wy, wy zrobić wykopaliska. Elementy łatwo odlatują, dużo było nadlewek. Ciężko, ciężko się składa dinozaura. A w drugim zestawie jest jakiś ciulowy plastikowy pazur, który ma brzydkie wykończenie z tej strony. Jakby miał podwójne takie wykończenie, to by było, jeszcze by uszło. I po prostu jakiś zwykły kamerdolec zamiast geody. Bo tak pisze. Tutaj dinozaur świecący w nocy. Jest biały, a powinien być zielony, ale w sumie świeci na zielono i wszystko mi leci. I tu powinna być includes dinosaur bone and geode rock. No i ten kamyk co prawda przypomina ten kamyk, ale to jest jakiś zwykły kamyk z jakąś plamką. Nie ma tam na pewno geody. Spodziewałem się raczej, że to będzie tak, że się to przepołowi, że to będzie z plastiku i że będzie tam ta muszla ślimaka, czy jakiegoś innego krętka, wkrętka, czy coś innego, a to jest jakiś zwykły kamerdolec. Gdyby te zestawy były po cztery złote, to ja jeszcze bym się nie narzekał, ale osiem złotych w porównaniu z innymi zestawami to jest masakra.